Jest to bardzo wielka konferencja, która odbywała wszędzie prawie na świecie. To dla nas jest wyjątkowy taki wybór, gdzie wybrali Uniwersytetu Szczecińskiego, aby ten wyjątkowy, wyjątkowa data na tej konferencji jako dwudziesta edycja jubileuszowa e, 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 data dla tej konferencji.
To już dwudziesta międzynarodowa konferencja w tym cyklu, a poza tym jest to konferencja, która udowadnia, że nauka nie ma granic, dlatego że interdyscyplinarność tej konferencji jest niesamowita. Mamy tu prawników, mamy tutaj ekonomistów, mamy osoby z nauk o zarządzaniu, mamy też innych przedstawicieli nauk społecznych, co pokazuje, że jest wiele tematów, które wymagają bardzo kompleksowego podejścia.
Cieszę się, że taka konferencja odbywa się w Szczecinie, że spotyka się świat nauki właściwie z całego świata, z Europy, a więc jest szansa na wymianę poglądów.
Głównym celem konferencji tak naprawdę jest wymiana doświadczeń. Doświadczeń między otoczeniem biznesowym i środowiskiem naukowym. Mamy różne panele dyskusyjne, gdzie odbywa się jeden panel główny na temat energii odnawialnej, gdzie jest w dniu dzisiejszym jeden z głównych problemów otoczenia biznesowego.
If we ask people today what is the most important issue, they will say new ideas on economics, on social issues, sustainability, the war nearby. So we're here to discuss and debate on all these issues and give some new ideas, fresh ideas. So we hope that at the end of this conference, we come out with a conclusion that there is another way for the society, uh, for the world economy, to build up new opportunities for young people, to bypass all the problems and live in peace.
Szczecin spogląda bardzo mocno na Skandynawię od wielu lat. Wiele elementów, które tam były wdrażane, my również staramy się tutaj wprowadzać. Natomiast oczywiście Polskę czeka też wiele zmian, choćby reforma oświaty, zmiana podejścia do kształcenia młodych ludzi, tak aby lepiej radzili sobie w tym zmieniającym się świecie. No to jest też, także wielkie wyzwanie dla samorządu.
To jest doskonała platforma, żeby zobaczyć, co się dzieje w Europie w obszarze między innymi zrównoważonego rozwoju, uniknąć cudzych błędów, no bo są kraje, które już pewne rozwiązania wdrożyły i potrafią ocenić ich efektywność. Jest to bezcenny czas.
It is a great honor and privilege to be here today at the University of Szczecin for this amazing conference, ICABE, which is in its twentieth edition. I am pleased to note that the rector of the university welcomed us in this beautiful city. This um, conference is a great opportunity for networking, to, to create new projects and discuss ideas. And I am very pleased to be here and look forward to collaborate with my colleagues.